Siema, z tej strony dealereq i witam cię w kolejnym odcinku z Minecraft Extreme Bonus.
O! O!
W dzisiejszym odcinku razem z Doknesem będziemy robić koło niefortuny na naszych widzach.
O! Ech.
Co, co się dzieje, Doknes Kosmito?
O.
Co się dzieje? Jaki masz problem?
Robię, robię ciężkie ruchy łapką do przodu.
To jest bardzo ciężki ruch, tak?
Ach. Ach. Ach.
O nie! Ej, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę po to, żeby Doknes miał więcej energii i znowu mógł bez problemu machać łapką w górę.
Mniej ciężkich ruchów.
Tak, tak. Ej, zostawcie ciężką łapę w górę.
Ła... Żeby moja była lżejsza, odciążcie mnie, zostawcie łapkę w górę, bo moja idzie w dół.
Żeby... Tak, zróbcie to. Zrób w tym momencie mówię to serio, a, a zrobię tego fikołka w powietrzu, obiecuję.
Ach.
Powiem ci, Doknes, co będzie do wygrania dla naszych widzów. Będą to fajne rzeczy oraz niefajne rzeczy.
E.
E, umiejscowione one są...
Czyli, czyli do, wy, do wygrania Rox albo M W K.
Co? Rox jest fajny czy niefajny? A, W K jest fajny czy niefajny? Rozwiń.
No nie, po, nie, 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 po, nie powinienem kumpla obrażać, więc sami sobie dopowiedzcie, który jest ten fajny.
<laughs> Okej, rozumiem. To możecie napisać, kogo byście chcieli spotkać w Minecraft. Rox M B czy iSuper M W K? <laughs> Dobra, stary, zobacz. To jest nasze koło. Koło niefortuny, ponieważ, e, no w sumie nie, połowa rzeczy jest niefajna, połowa jest fajna. Niektóre z tych boksów nie są dosłownymi boksami, tylko są bardziej interpretacjami, znaczy nie, nie, jak się mówi?
Tafor.
Metaforą, tak, są metaforą, dokładnie. Na przykład e, zróbmy test, ja będę wam pokazywać e, jakby co będą za rzeczy. To jest, kliknij ten guzik. Po, za, no, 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 kliknij. O, proszę, to był jasno-zielony, tak?
Tak.
Jasno-zielony, mój drogi, jasno-zielony to jest dobry shulker box, więc dostajesz po prostu konika, taki zestaw. Okej, więc widzisz, to, to, to będzie trafiło fajnie.
Okej.
Mogą być fajne rzeczy. T N T? Czemu tu T N T stawiasz? Nie! Nie, Doknes! Nie rób tego! A, okej, tu by zrobił spawn, to się nie zepsuło. Ale jak kliknę na przykład to, a też jest dobre.
A,
Czekaj, to! To też jest dobre. Czekaj, to jest dobre? Okej, okay, czarny! Czarny box, mój drogi, jest zły. Dlatego, że...
a my nie jesteśmy już koło widza? Bo tutaj jakiś widz biegał na dole.
Nie, nie, nie jesteśmy obok widza, to jest spawn.
Ja myślałem, że już...
Stary, czarny box jest bardzo złym boxem i to jest właśnie przykład metafory, Doknes, jak to mówisz.
A. A!
Co, co się dzieje? Co ty robisz? Doknes, uważaj.
Ale spokojnie wracam.
Uważaj, chodź, chodź. Stary, domyślisz się, co oznacza czarny box, shulker box, czarny?
Nie wiem, wyjazd na zachód? Nie, Weaver Reus.
Nie, oznacza Withera. Tak, spawnujemy widzowi Withera, więc to jest najgorszy chyba możliwy box do trafienia, ale co się właściwie przekonamy w dzisiejszym odcinku, ponieważ czerwony oznacza wielki najazd yy, Netheru na twoją chatę, więc też <laughs> nic fajnego.
A.
Dobra.
Mogłeś jeszcze tam książki włożyć do środka, które by mówiły, co wygrał albo co przegrał.
Mm. Do czego? E, ale wiesz co, to będziemy mówić.
Na przykład szykuj się na Weavera. Tak, taka książka z taką wiadomością.
To będziemy pisać. Będziemy pisać, będziemy pisać, stary. To już, to już będzie, wiesz, wyjdzie w praniu.
Okej.
Szukamy widza! Siema! Chcecie zagrać w koło niefortuny? To brzmi bardzo źle, koło niefortuny, ale okej. Tak! Okej, okej. Możecie wygrać fajne rzeczy, ale jak będziecie mieli pecha, to może być i niefart. Kliknijcie.
Okej, to jest... Ej, to jest Ender Dragon, stary. E, czemu nie klikam znowu?
A drugi?
Ender Dragon, a drugi co, co wypadły kolor?
Y, inny kolor wypadł.
Ale jaki?
Ale stary Ender Dragon nie lata.
Jak to nie lata?
Na zwykłym świecie, no.
Nie gadaj! To lecimy z nimi do Endu.
No. Lecimy z nimi do...
Do Endu lecimy z nimi.
O nie, ten smok zaczął latać, stary!
Co, zaczął latać? Co?
Zaczął latać i pobiegł, poleciał w stronę spawna, rozwalił spawna, stary!
Co? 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 Nie gadaj, gdzie?
Wleciał w spawna!
Gdzie? To? To jest to? To zrobił smok?
Poleciał do przodu. Widzisz tą dziurę?
O, o. O, o, to zrobił teraz smok. Ej, zabije nas Pio.
Tak, ej, ten smok!
O, o. O nie!
Ten smok!
O, o nie!
Się gdzieś tutaj za zatrzymał, ale leci...
To jest kret!
Le Patrz!
To jest kret! Smok kret! Czemu to się dzieje? O nie, nie!
Patrz! On tu lata!
Bardzo...
O nie, stary!
Ej, o nie, stary!
On rozpacz! On rozwala, stary!
O, o nie, on jest wściekły! Ja go zabić! Ja go zabić! O, o.
Yy, nie wiem.
Auć! Sorry! Nie, chci nie chciałem. Ej, tak nas narazabialiśmy, nie? A...
Yy, no, nie wiem. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak go zabić.
Ja też go nie wiem jak zabić. O nie, jest...
O nie!
Jest źle, stary.
O nie!
Zepsuliśmy crafter, zepsuliśmy serwer. Ej, wszyscy go chcą bić.
Ale stary, ten smok nagle się obrócił, jak tam go zaatakował i zaczął lecieć w jakimś kierunku.
A... A...
Na, tak nagle.
I akurat ten spawn, no nie? To jest... To jest...
Ej, bo on się jeszcze zbagował na wodzie, stary, widzisz?
Aha.
On się zbagował na wodzie!
Co jest? Ej, on ratuje, ratuje, dobra, okej, okej, okej.
O nie! Leci!
Okej.
Gdzie on leci?
To, to, to jest niespodziewane trochę. Niespodziewany obrót sytuacji.
Leci na spawna! O nie!
O nie, zepsuję serwer, stary! Jak mamy go zabić?
O nie!
Jak go zabić? Nie ma komendy? O, o.
Nie, nie, nie znam takiej komendy. O nie, on zaczął strzelać!
Co? O nie!
O nie, leci na spawn!
O nie, stary!
Leci na spawn!
Mamy tak przerąbane, adminy zabiją.
O nie!
O nie!
O nie!
Ej, jest admin, jest jakiś admin, jest Romel.
O nie!
O, już wyszedł, <laughs> nieważne.
Stary, admini nic nie umieją na tym serwerze, są beznadziejni.
O nie, stary. Jest źle, jest źle.
O nie! Może puścimy tego smoka, by sobie latał po serwerze w nieskończoność już.
To stary, to może się wytnie z z odcinka i wiesz, nie, nie było, że to my. Jakby... Ty jesteś kosmitą, no ty jesteś Doknesem, no nie? Jakby... Nie ma powiązania doknes, ale to jest złe! <laughs> Jak ktoś go bije łapką, zobacz, widzisz to?
Jakby...
Alex stoi i go leje łapką.
Tak.
Nie, to jest...
Już myślę, że ten smok umarł przez chwilę.
Czekaj, właśnie chciałem... Enchant... O, o, o! Mamy to! Mamy to, brawo! To ktoś ma stary szczęśliwy dzień, bo dostanie dużo expa chyba, nie?
Chyba. No.
Tak, ktoś... O, to, to jest, to jest ten exp?
Dobra, słuchaj, że...
To, to było to?
Dobra, słuchaj, słuchaj. Ja mam, daj jedzenie, jeszcze jedzenia chcą.
A...
Chodź, idziemy stąd. Chodź, idzie, nie było nas.
W miarę zrobialiśmy, okej? Nie było nas tu, nie było tego.
Chodź, idziemy stąd.
Nie, nic, nic się nie wydarzyło, okej?
Idziemy, nie było nas.
To jest tajemnica.
Nic się nie wydarzyło.
Nie było tego!
Ale patrz, jak on poleciał w linii prostej, jak drzewa ściął wszystko, nagle wystrzelił.
Właśnie...
Dobrze, że wleciał pod spawna, a nie w spawna.
Co? Czy ja muszę zobaczyć? No właśnie, jakim cudem, nie? Czekaj, ja tak lecę. To eksplorują to ludzie już. A, tu jest, są barier bloki. A, okej. Ej, bez kitu, jak jakaś ciężarówka, traktor rozwalił wszystko. Pff, wow.
Ej, widzisz, że to jest jakiś w ogóle projekt stary zrobienia wielkiej fosy?
Okej, no, to zły pomysł.
Gdzie?
To jest jakaś duża fosa po prostu, jakaś duża dziura.
A to! No, no widzę, bez kitu. Ej, i to ludzie musieli kopać na survivalu ileś tam...
Tak.
What? Serio?
Godzin, po co?
Czemu? Dobra, nie wiem, stary. Ludzie, ludzie mają dziwne pomysły na tym serwerze, okej? Jakby, przynajmniej się nie wyróżniamy.
Mhm.
Te, też mamy dziwne pomysły, oni mają dziwne pomysły. To jest extreme, okej?
Ty wiesz, że ten drugi gracz też wydropił shulkera, po prostu go wziął wraz z itemami i uciekł?
No. Ale jaki to był kolor? Pamiętasz, jaki kolor miał ten box?
Nie, nie zauważyłem.
No to jak mam cokolwiek zrobić, jaki jaki miał kolor? No dobra, stary, to ma, ma farta, bo...
Ma farta, wygrał shulker boxa z itemami.
Ma farta, typek. Ma farta. Może napisać, jaki to był kolor. O, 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 o. Ktoś tu jest. Siema. Siema, Marian. Ej, Marian. Marian. O, Marian się rzucił na mnie. Ej, stary, to jest najśmieszniejsza rzecz świata. Podbijam do typka.
Co jest?
Siema. I zobacz, stary. Zaraz zobacz na czasie, co się stanie, co będzie napisane. Czekaj.
Elo?
Wiesz, czemu on nie pisze do nas?
Jakby... Nie.
Bo jest powiadomienie. X Marian jeden X próbował pisać, ale jest wyciszony. <laughs>
O nie, ale nie fart. No znaczy, że Maryna rozrabiałeś w regulaminie.
Tak. Czekaj, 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 czekaj. Marian, chcesz zagrać w koło niefortuny?
Jak tak, to napisz coś na czacie.
Jak tak, to... <laughs> O nie! Podskocz. Okej. Okay. Podskoczył! <laughs> Ale w sensie wchodzi na blok.
O, słuchaj, tabliczkę stawia.
Aha, dobra, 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 cwany, cwany.
To jest pomysł, to jest pomysł, no.
Cwaniaczek, dobra, dobra. No i co nam napiszesz? Marian, w sumie nie podskoczyłeś, to, to jest, wyciszony jestem. Wiemy.
No, jakby...
Marian, chcesz zagrać koło niefortuny? Jak tak, to podskocz.
On nie... O!
Chcę, chcę. Okej. No to tak, lecimy, lecimy w takim razie. Kliknij guzik, guzik kliknij. Jaki kolor?
Żaden. Nic nie wypadło.
I, nic nie wpadło?
Bo akurat trafił w pustego slota.
Jeszcze raz. Ej, on włożył żelazo do środka.
No. I wypadło mu teraz żelazo, które tam włożył.
No jeszcze raz. Jeszcze raz. Nie baguj. Ma, ma, Marian?
Ej, zno, znowu, znowu nic nie wyleciało.
Czemu nic nie... Czemu nic
No bo znowu ten środkowy wypadł.
nie, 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 stary, ten, ten jest, dispenser jest zepsuty.
Bo, a, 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 a to, a to nie jest... A, dispenser, no.
Bo może, może to musi być dropper, stary, to może być dropper, myślisz?
No, możliwe.
Ostatnio, ostatnio był dropper i działało, to może to musi być dropper.
Dro, no dropper, to dropper musi być, bo dropper wyrzuca itemy.
To spróbujemy. Marian! Za, Marian! Marian! <laughs> Marian stary, tak, on, on stary, on rozrabia, <laughs> dlatego jest wyciszony.
Wziął to!
Proszę nie cheatować. <laughs> Teraz. Niebieski! Okej, to, to, jest, to jest dobre, to jest dobre. To jest szczęśliwy shulker box. To dla ciebie, to są potki, to jest shulker box z potkami. Ma potki slow falling, siły i, i, i życia i, i skoku, więc dobra, Maria ma farta, okej? No, wyciszony, ale ma farta. O, o coś, coś pisze jeszcze, coś pisze na pożegnanko. Co napisze Marian? Dziękuję. Spoko.
A!
Przykro, stary, nie mieć tego banicy na czas. O, o, tutaj ktoś jest. Siema, stary, chciałeś Rox M B, jest Yty Rox M B.
Serio jest Rox M B?
Tak, jest Rox M B. O mój Boże, skina Rox M B.
Siema!
Chcecie zagrać w koło niefor...
Tuny? Tak, Roxu od razu, prosto z mostu chce.
Roxu ma nawet V I P a, widzicie? Nawet Roxu ma V I P a.
No i dobrze. Wow, ej, tu jest cały gang! Ej, bez kitu ich jest dużo. To kolejno. Najpierw Roxu Koksu.
O nie, to się źle skończy, jak aż cztery losy będą w jednym miejscu. Na pewno nie wypadnie nic dobrego.
To będzie źle, na pewno źle.
Będzie bardzo źle.
Może być bardzo źle. No. Okej, to jest Ender Dragon, stary. Zrobimy to znowu?
Tak.
Summon Ender Dragon. Sorry! Jakby... To jest koło niefortuny, dobra? I ten Ender Dragon będzie zbagowany jak ostatnio. Będzie tak sobie wisieć tutaj, tak? I za chwilę się odbaguje i zacznie świrować. Rozwalić wszystko dookoła. O! Tak, żyje! O mój Boże!
Ale wystrzelił.
Widzisz to? W ich bazę wleciał!
Ich bazę?
Chyba tak, bo jakiś redstone wypadł. Co jest? Ale czemu smoki są krytami tak naprawdę? Co jest zgrane? <laughs>
Nie, stary, było blisko od ich bazy bardzo.
Tak? A gdzie jest, gdzie jest ich baza?
Stary rozwalił im wejście do bazy, ale cała baza przetrwała.
Gdyby wleciał w dół im. O, jest się w głębiej wkopał. Nie chciałbym być na ich miejscu, naprawdę. Kto kolejny? A, a stary. Mar Brad Pitt próbował pisać, ale jest wyciszony.
To.
<laughs> Maria też w sumie.
Ej, a y, co z tym smokiem?
Smok stary poleciał. Jakby smok już yy, odszedł, okej?
Myślisz, że, że to dobrze zostawić tego?
Okay? Czy myślisz, że to jest dobry pomysł? To jest zły pomysł. To jest bardzo nieodpowiedzialny pomysł, okej?
To jest, to jest bardzo nieodpowiedzialny pomysł.
Bardzo, ja wiem, ja wiem. O! Czekaj, pomarańczowy boks. Co jest w pomarańczowym boksie? A, villagerowie, dobra, to jest fajnie, to ma dobry.
Villagerzy.
Okej. Villagerowie, gratki, okej. Kto kolejny? Proszę, proszę nie patrzeć. Teraz idzie Fizox, Fizox. No, wszyscy odejdźcie kilka kroków. Proszę odejść, Roxu. Uwaga, klika. Czerwony, stary, to jest mój ulubiony. Wiesz, co znaczy czerwony, pamiętasz?
Mm, y, smok?
E, nie, stary, czerwony to oznacza, że spawnujemy im, macie neterowe piekło. E, dobra, więc tak, załóżmy pięć gastów spawnujemy, albo sześć gastów, oni są silni. czternaście blazów i pigmany.
No dobra, stary, ja spawnuję tej trochę.
Dużo, dużo pigmanów.
To na pewno jest czternaście blade'ów już.
E, dobra, też dwa. Raz, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, tyle chyba starczy, nie? Jakby to jest, to jest mocny troll.
Tak.
To, to jest, jest dużo, okej?
No tak, tak.
Czy oni, ale oni sobie po, czy oni sobie poradzą z tym, myślisz?
Już wystarczy, że smok jest gdzieś na wolności.
Jak spamują mu te gasty, czy oni zabiły, zabiły kogoś?
Myślę, że tak.
<gasps> Stary.
No cóż.
Ale tu się dzieje, a ich jest za dużo, stary. Czy to może wiesz, że ich za dużo? Jakby reszta żyje, ktoś umarł. Chyba ta dziewczyna bez zbroi umarła, wiesz? Oni sobie radzą. Ci, co mają zbroję, sobie radzą. Jest okej.
Okej.
Okay. O nie, ktoś z nich...
Ale widzę, tutaj zaatakował pigmeny.
Właśnie widzę, ktoś zaatakował pigmeny i te pigmeny teraz, one nie zapominają, moi drodzy. One... One was będą chciały zabić, bardzo. Ej, dobra, te gasty chyba najbardziej odwalają. Przecież nie wiem, co jest gorsze, gasty czy blazy? Chyba blazy, nie?
No, blazy, blazy.
O nie, tamten bije się z pigmenami, tamci z dwójkę. Okej, jakoś dają radę, jakoś ich chyba, jakoś się pokonają, dobra, już, już pigmanów nie ma, dobra, to jest pierwszy etap, dobra, poradzili sobie z tym. O nie, ten Ender Dragon, stary, to jest takie złe, co im zrobiliśmy z tą okolicą, ale chcieli grać, okej? Chcieli grać.
No chcieli, tak. Tylko ja nie wiem, czy byli świadomi tego, że aż tak źle będzie.
No, wiesz, mogli spytać, bo koło niefortuny, ty masz, to, to sama nazwa.
No, no w sumie faktycznie, to było koło niefortuny, no.
Tak, ja spytałem o niefortuny koło, to jakby, wiesz, niech się cieszę, że mają villagerów.
Co się mogło... Co się mogło stać?
<laughs> Znaczy, jakby, no, okej, to, to jest złe, to jest...
No, no. Racja. No, to wszystkiego złego to jakby villagerowie są git.
Tak, villagerzy są geek, ktoś tam jeszcze też dostał jakieś potki, a nie to wcześniej Marian, więc to nie jest tak, że dzieją się same złe rzeczy. Okej, Blaze, są stary, ile oni będą mieli Blaze Powdera, jak to zabiją? I Ghastów. Łez.
Dużo, dużo.
No, no właśnie, jest tak na dłuższą metę.
To w sumie nawet, nawet trochę w sumie koło fortuny na to wychodzi.
No właśnie, jak stary, jeżeli zabiją te potwory wszystkie, co nie jest aż takie proste, jak widzicie, chociaż oni mają koksy, oni mają diamentowe zbroje, oni sobie poradzą z tym, będą mieli naprawdę fajne zapasy rzeczy. Ej, nasza koleżanka umarła. Dobra, tepniemy ją.
Ale tu jest stary, naprawdę pełno ognia wszędzie.
Tak, ich jest... Stary, wszystko się pali, dosłownie. W promieniu chyba stu kratek co najmniej tutaj, wszystko płonie, co kilka kratek jest ogień.
Tak. Tak, a, tak, a, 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 a smok poleciał w stronę spawna tak w ogóle.
O nie, czemu te smoki lecą na spawna? I teraz wszystko się pali, drzewa się palą, nawet pustynia się pali jakimś cudem piach. Gasty nie przestają, oni zamiast się zabudować troszeczkę jakimś koblem, przecież yy, gasty niszczą kobla, nie? To zwiewają po prostu, po prostu te gasty stają furii większej, ich gonią i strzelają dalej i rozwalają wszystko.
No.
Dobra. Olciek napięta, proszę bardzo, Olciek, masz złoty miecz. Widzisz, gdyby, gdyby nie zombiaki, to by nie było złotego miecza, więc nie jest tak źle, Olciek zwiewa, Olciek po prostu zwiewa, Olciek nie chce wracać. Nie wiem, stary, wiesz co, chyba, chyba zabiję im te, te potwory, wiesz?
Nie wiem czemu.
Jakby oni, oni sobie nigdy z tym nie poradzą, jakby myślę, że sfailowali. Myślę, że sfailowali, stary. Został tylko jeden blaze z tego, co widzę, więc jakby da, dacie radę chyba, ziomale. Jakby trochę współczuję, a trochę to była gra, na którą się zapisaliście, więc życzę powodzenia w no, nowym życiu, w świecie.
W rozwijaniu się.
Tylko gasty. Co? A, gasty też odlatają, stary. Gasty też mają wywalone i wyleciały sobie, wiesz? I teraz gasty razem ze smokiem będą podróżować po świecie i pewnego razu jakiś gracz po prostu nagle spotka smoka, który na niego <laughs> leci, siu, rozpędzony smok <laughs> i stary rozwala wszystko kret, kopie tunel, gaz strzela z góry ogniem.
Okej. Ktoś... Tak.
E, no więc powodzenia, miłej gry. Słuchajcie, minecraft kropka p l w opisie, subujcie, lajkujcie i komentujcie. A my słyszymy się już jutro. Trzymajcie się i cześć.